W leśnym ogrodzie. Lubczyk, przez niektórych nazywany Maggi. Roślina ziołowa, e, aromatyczna, dodawana szczególnie do zup, ale ja również często dodaję do sosów. E, bardzo łatwa w uprawie, wieloletnia, daje sobie radę i w cieniu, i, i w suchych miejscach. Tutaj akurat rośnie w miejscu słonecznym, dlatego jest taki szczególnie duży już, tu, już teraz na wiosnę. Używamy i liści, i, i także łodyg. Jednak każda, każda zupa z dodatkiem lubczyku jest zdecydowanie smaczniejsza. Ma taki ten specyficzny, szlachetny, lubczykowy aromat. Także warto w każdym ogrodzie, aby gdzieś tam rósł sobie ten lubczyk. Łatwa w rozmnażaniu, wystarczy te kłącza, kłącza pod ziemią rozdzielić i posadzić w innym miejscu. Także jeśli, jeśli chcesz gotować tak szlachetne, lubczykowe zupy, to zapraszam do subskrypcji, polubienia i komentowania. I zielono pozdrawiam.